Ręką gołą. Gołą ręką. Bez rękawiczek. Bierze za filtr, gdzie trafiają wszystkie syfy z paznokci, spod paznokci, wszystko. Gołą ręką to bierze. Odsuwa i gołymi palcami, opuszkami wyciąga spod filtra po prostu ten pył, nie? Z tymi sproszkowanymi skórkami i paznokciami. To, ale to też jeszcze nie jest najgorsze. Wsypuje to do żelu, bierze więcej. Fuj, normalnie pod paznokcie mu wchodzi ten pył. Miesza to z żelem. Patyczkiem nakłada na paznokieć swój własny. Dotyka go z góry. Fuj, piłuje podwójny pył, piłuje pył z paznokci, nie? Przemek kiedyś mówił, nie da się piłować pyłu. Da się! Albo nie da się piłować wiórów. Da się. On piłuje pył z paznokci, nie?